Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie. Dziś z nami jest ksiądz Ryszard Halwa. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam Państwa.
Proszę księdza, ostatnio wiele zawirowań na tle relacji polsko-unijnych. Ostatnio debata w Europarlamencie z udziałem premiera Mateusza Morawieckiego. Sytuacja jest napięta. Unia Europejska żąda wycofania się Polski z reformy sądownictwa. Jak ksiądz na to patrzy?
Chcę powiedzieć, że to jest wina pana premiera Mateusza Morawieckiego, który podpisał rozporządzenie łączące finansowanie na Polski Ład między innymi z praworządnością.
Czyli chodzi o ten Krajowy Plan Odbudowy, tak?
Tak. I nie dziwmy się, że teraz będą urzędnicy unijni mówić, że trzeba zreformować sądownictwo. To znaczy, że nie ma możliwości zreformowania sądownictwa. Między innymi, że stawiają wyższość prawa unijnego nad Trybunałem Konstytucyjnym. Co wiemy prawnie nie jest do obronienia to, co oni robią. I trzeba przyznać, że Mateusz Morawiecki później podpisał deklarację, która nie miała znaczenia prawnego i powiedział: o, nie proszę się nie martwić, bo jest deklaracja. A oni wrzucili to do kosza i posługują się tym rozporządzeniem. Mimo to, że premier Mateusz Morawiecki piękne miał wystąpienie na forum unijnym, ale niestety oni wracają do tego, co podpisał wcześniej rozporządzenie i dlatego teraz mogą być kłopoty z wypłatami. I widzimy, mimo pięknego wystąpienia pana premiera, teraz powoli rakiem próbuje się wycofywać z tego wszystkiego.
No tak, zapowiedział to nawet na forum Europarlamentu, że Polska wycofuje się o tyle wycofuje się z reformy sądownictwa, że likwidacji ulegnie Izba Dyscyplinarna, która miała dyscyplinować sędziów, no więc jest to jednak poddanie się.
No, poddanie się niestety, ale nie może tak być. Poza tym on się zgodził na tak zwany Zielony Ład. Na podstawie Zielonego Ładu Polska powinna do 2024 roku zlikwidować 16 kopalni, a mamy zaledwie 20 kopalni. I gdzie ci ludzie pójdą na bruk, nie mówiąc już o Turowie, gdzie jest walka o to. Także też to jest jego wina. Jak mógł się na to zgodzić? Wiemy, że od razu nie będą jakieś tam elektrownie wielkie czy coś. Nie, tylko wiemy, że węgiel można gazować. Gdzie indziej dbają o węgiel, w Niemczech i tak dalej, w Czechach, którzy nas atakują o ten cały Turów, a my mamy nie dbać. No i do 2050 roku całkowicie mamy zlikwidować kopalnie. Wiemy, że teraz są podwyżki w prądzie, w energii i tak dalej. No i to na podstawie tego Zielonego Ładu. To może być dramat dla Polski, ale to jest wina między innymi Mateusza Morawieckiego. Wiemy, że Solidarna Polska była przeciwna tym funduszom, na tak zwany zielony, na tak zwany ten fundusz odbudowy, bo między innymi na podstawie tego wyrażenia zgody na te finansowanie Funduszu Odbudowy, to Unia ma prawo nas obciążyć dodatkowymi podatkami, a to jest niekorzystne dla nas.
Fundusz Odbudowy. No jak można było na coś takiego się zgodzić?
No właśnie to był cały błąd. Dlatego cieszę się, że Solidarna Polska była temu przeciwna, no ale niestety nie posłuchano ich. No i to jest cały błąd. Jeszcze nie wiemy, jaki będzie kierunek dalszy, bo wiemy, że również w Unii Europejskiej atakują nas nie tylko urzędnicy unijni, którzy między innymi mówią o wyższości prawa unijnego nad prawem polskim, niesłusznie, ale również ci z opozycji, między innymi z Koalicji Obywatelskiej, z PO.
No właśnie. Proszę księdza, 25 osób w Parlamencie Europejskim, polskich europosłów, głównie z PO, głosowało za rezolucją, która uderzała w Polskę, w państwo polskie. No, mówi się targowica od jakiegoś czasu.
No to jest targowica, drodzy Państwo, to jest skandal.
Czy to jest słusznie?
Jak ja widzę tych, którzy byli kiedyś w Komitecie Centralnym, czy tam w PZPR-ze, ich wypowiedzi teraz atakujące Polskę, no to wiemy wcześniej też są tacy, to wystarczy wygooglować, kto z nich był w Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, która jak mogła grabiła Polskę, poniżała. Wiemy, że ilu ludzi utraciło życie przez tych z Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, która była pod dyktandem Związku Radzieckiego, a teraz oni atakują Polskę. Drodzy Państwo, to jest skandal. Nie wiem, czy w jakimśkolwiek kraju jeszcze jest coś takiego, żeby na swój kraj, żeby przeciwko swojemu krajowi występowali.
No właśnie.
Wiemy, że Orban bardzo pięknie wyraził się o Polsce, tam może niektórzy, ale Niestety nasi eurodeputowani, na których ludzie głosowali, występują przeciwko Polsce, przeciwko każdemu człowiekowi, bo przez to będziemy mieć podwyżki, już mamy podwyżki w prądzie i tak dalej, w innych.
Proszę księdza, jak ksiądz widzi wyjście z tej sytuacji? Czy rząd powinien ustąpić, czy powinien twardo negocjować, nawet ryzykując brak tych pieniędzy, które mamy dostać?
No, powinien twardo negocjować, bo to nie są darmowe pieniądze, tylko to jest kredyt, który będą pokolenia spłacać, a poza tym, jak wspomniałem wcześniej, mogą obciążać nas dodatkowymi podatkami. Nie dość, że mamy u nas podatki, płacimy w Polsce, ale jeszcze Unia Europejska może nas obciążać podatkami. To może być naprawdę wielki dramat. A poza tym, jak my utracimy to ważne źródło energii związane między innymi z węglem, to naprawdę może być wielki dramat. My nie możemy być pod dyktatem, tak jak kiedyś byliśmy pod dyktatem Moskwy, no i teraz wiemy, że ci przeciwnicy wspierają w jakiś sposób Putina. No bo Nord Stream 2 i tak dalej. Wiemy, że pani kanclerz Merkel miała kontakty z Putinem, wyraziła zgodę na Nord Stream 2.
Nord Stream 2.
No i teraz mogą nas rozgrywać, niestety.
Dziękuję bardzo księdzu za rozmowę.
Dziękuję, szczęść Boże.
Dziękujemy Państwu.